Nikodem Rozbicki, uznawany za jednego z najzdolniejszych przedstawicieli młodego pokolenia polskich aktorów, zaskakuje nie tylko swoim talentem, ale też ścieżką, którą obrał, aby rozwijać swoje umiejętności. Wyruszył do Stanów Zjednoczonych, aby wziąć udział w warsztatach w renomowanej szkole aktorskiej Lee Strasberga w Nowym Jorku. Podczas swojego pobytu w tym tętniącym życiem mieście nawiązał niezwykłą znajomość ze Scout, córką legendarnego Bruce'a Willisa. W programie Afryka Express Rozbicki podzielił się wyjątkowymi szczegółami tej relacji. Opisał, jak przebiegło ich pierwsze spotkanie, które według niego było dość ciekawe. Spotkaliśmy się na korytarzu, a chwilę później okazało się, że oboje zostaliśmy przypisani do tych samych zajęć. Nasza pani profesor zdecydowała, że pracujemy razem nad wspólną sceną, tłumaczył aktor. Prędko między ich rodzącymi się przyjaźnią zaiskrzyło. Od razu się zaprzyjaźniliśmy, a potem zdarzyło się, że wzięliśmy udział w castingu do filmu. Udało nam się zdobyć tę rolę i nakręciliśmy film, dodał Rozbicki. W programie rozmawiano również o aktualnej sytuacji w domu Willisów. Rok dwa tysiące dwudziestego trzeciego okazał się szczególnie trudny dla Bruce'a Willisa, który usłyszał diagnozę postępującej demencji czołowo-skroniowej. To, co spotkało Bruce'a, jest po prostu niezwykle ciężkie. Osoba, która przez całe życie była symbolem siły i męskości, nagle musi zmagać się z ograniczeniami, jakie przynosi choroba, skomentował Rozbicki. Zauważył też, że niezwykle ważną rolę w tym skomplikowanym okresie odgrywa Demi Moore, była żona aktora. To, to jak Demi opiekuje się nim, pomimo tego, że są rozwiedzeni, jest naprawdę wzruszające. Czasami piszę z Scout i wydaje się, że wszystko u niej w porządku, dodał na zakończenie. Choć Rozbicki mówił o Scout, to warto również wspomnieć, że w trudnych chwilach Bruce'a Willisa wspiera przede wszystkim jego obecna żona, Emma Heming. Modelka nieustannie informuje media o stanie zdrowia swojego męża, często udzielając wywiadów. W jednym z nich podczas rozmowy z Vanity Fair zdradziła, że miała momenty, kiedy myślała o rozwodzie z Willisem. Czułam, jakby moje małżeństwo się rozpadało, przyznała. Jednak z biegiem czasu ich relacja zmieniła się, a pojawienie się diagnozy pomogło im zbliżyć się do siebie. Więcej na ten temat można przeczytać w artykule Żona Bruce'a Willisa rozważała rozwód. Wyznanie ściska za serce. Przez te wszystkie wydarzenia widać, jak złożony jest świat ludzi związanych z showbiznesem, gdzie zarówno sukcesy, jak i problemy emocjonalne i zdrowotne potrafią tworzyć niezwykle wzruszające historie.